Uwaga, Allegro wprowadza duże zmiany. Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Zarabiam Klikając. Kanał jest poświęcony tematyce zarabianiu przez internet, sprzedaży internetowej, oszczędzaniu, a także wszystkim tematom, które są powiązane mniej lub bardziej tematyce e-zarobków. Dzisiejszym tematem jest Allegro i zmiany oraz nowości, z których warto się zapoznać zarówno od strony sprzedającego, jak i klienta. A teraz już nie przedłużam, zaczynamy. Zmiany te będą wprowadzane na żywo, to znaczy jak zawsze sprzedający i kupujący nie odczują tych zmian, jeśli chodzi o płynność strony. Niemniej zapowiadane są duże zmiany zarówno dla sprzedających, jak i kupujących. Dzisiaj porozmawiamy bardziej o zmianach dla sprzedających, więc jeśli jesteś klientem, to nie zapomnij zostawić subskrypcji, bo również będziemy tutaj przedstawiać nowości i zmiany, które dotkną klientów. Będą duże nowości, duże zmiany, raczej będzie taniej dla klientów, aczkolwiek będą również dodatkowe opłaty. W ramach zapowiedzianych w tym tygodniu zmian na Allegro przewiduje się m.in., że sprzedawca będzie miał możliwość powiązania ze sobą wszystkich kont, z których prowadzi sprzedaż na Allegro. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. Uważam, że takiego rozwiązania potrzebują sprzedawcy. Ja osobiście zarządzam kilkoma kontami na Allegro i tutaj muszę mniej więcej co 10 minut przelogowywać się do kilku kont i naprawdę zabiera to czas. Nie zawsze gdzieś tam to płynnie idzie. Natomiast jeśli będzie można powiązać te konta, jestem bardzo zadowolony. Ciekaw jestem, jak to wyjdzie w praktyce, jak to będzie wyglądało. Trzymam tutaj kciuki gorąco i na pewno będę czekał na tą zmianę od Allegro. Dla sprzedawców zostanie przygotowana specjalna platforma mająca na celu ułatwić zarządzanie przesyłkami z poziomu serwisu Allegro. Będzie to m.in. możliwość wydrukowania etykiet kurierskich odnośnie większości przewoźników, a także opcja zamówienia kuriera do wysyłki przesyłek. Ja osobiście nigdy nie robiłem wysyłek od strony Allegro. Jeśli jesteś osobą, która robiła takie wysyłki, daj proszę znać w komentarzu, jak to wyglądało do tej pory. Uważam, że jednak z tych przesyłek od Allegro korzystają osoby raczej mniejsi, to znaczy mniejsze firmy gdzieś tam, które nie mają aż tyle sprzedaży. Więksi sprzedawcy, którzy mają przekroczone powiedzmy te 100-200 tysięcy miesięcznie i mają około 1000 zamówień miesięcznie, już korzystają z menadżerów sprzedaży, więc tutaj jeśli jesteś osobą, która gdzieś tam nadaje jeszcze od Allegro, daj proszę znać w komentarzu, jak to wygląda i czy jest to trudne, czy jednak gdzieś tam Allegro idzie w tą stronę, aby ułatwić. Na pewno tak jest, ale możesz daj proszę znać po prostu, jak to wygląda do tej pory. W ciągu kilku miesięcy pojawi się również specjalne narzędzie mające na celu ułatwienie zarządzania sprzedażą. Widoczna tu będzie m.in. informacja o podsumowanych zamówieniach czy zakończonych ofertach. Znajdą się tam również informacje o jakości sprzedaży oraz trenera sprzedaży, gdzie podpowiemy na przykład, jakie oferty warto wypromować lub wyróżnić, jakie oferty połączyć z produktem, a jakie zgłosić do kampanii promocyjnych, informuje Allegro. Wszystko podane w przystępny i czytelny sposób. Czytamy w komunikacie. Źródło: gazetalubuska.pl. Jeśli chodzi o tą zmianę, czyli o zmianę przede wszystkim Łączenie kont i zarządzanie sprzedażą. Jest to na pewno duży plus. Widać, że Allegro z początkiem tego roku, z początkiem 2020 roku gdzieś tam chcą, aby sprzedawcy mogli sobie lepiej radzić tą sprzedażą i oczywiście jest to na plus na pewno, tym bardziej, że gdzieś pewnie mają z tyłu głowy, że Amazon wchodzi wielkimi krokami na polski rynek, dodatkowo najprawdopodobniej nieoficjalnie Facebook gdzieś tam również się szykuje z jakąś większą platformą i na pewno mają to na uwadze. W tej chwili muszą rozpieszczać się również i sprzedawców, muszą ich uczyć, muszą dawać im wiedzę, dlatego że w tej chwili Amazon na pewno tego nie będzie robił, tak? Inne platformy mogą tego nie robić. Allegro już jest tak znaną marką w Polsce, że w tej chwili oni też muszą walczyć o tych sprzedawców, żeby ci sprzedawcy chętniej zostawali i nawet pomimo faktu, iż trzeba płacić coraz to większe prowizje, będą zostawać, ponieważ gdzieś tam Allegro im pomaga, szkoli ich, pokazuje im, jak zwiększać sprzedaż. I na pewno tutaj to zarządzanie sprzedażą będzie ciekawe. Sam osobiście czekam na tego trenera sprzedaży. Chcę zobaczyć, jak oni będą brali pod uwagę te aukcje i czy na pewno będą dobrze dobierali te aukcje, które warto promować oraz wyróżnić, tak? W tym materiale to wszystko. W następnym materiale porozmawiamy troszeczkę o nowościach dla klientów. Zobaczymy, co tam Allegro ciekawego ma nam do przekazania. Także w tym materiale to wszystko. Jeśli Ci się podobało i chcesz być na bieżąco, takich materiałów może być oczywiście więcej. Ogólnie ten kanał jest o tematyce zarabiania przez internet, więc tutaj sprzedaż Allegro również będzie. Chcę, aby ten kanał był dla większości ludzi, którzy gdzieś tam zarabiają przez internet i oczywiście będą tu inwestycje, oszczędzanie, sprzedaż, nie tylko na Allegro, postaram się, żeby też były materiały na innych platformach, na inne platformy. Chcę po prostu, aby ta społeczność, która zarabia przez internet, gromadziła się w coraz to większej liczbie. Jest nas na razie bardzo mało, ale wiem, że w tym roku jeszcze uda nam się gdzieś przebić powiedzmy te 500 subskrypcji, to jest taki cel. W następnym roku oczywiście będzie ten cel większy, natomiast na chwilę obecną myślę, że to jest dobry cel. Ja już nie przedłużając, bardzo Ci dziękuję za to, że tu byłeś do końca. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, a także będę bardzo wdzięczny, jeżeli napiszesz coś pod filmem, ponieważ Allegro bardziej promuje kanały, gdzie jest ta aktywność, czyli są te łapki, film jest oglądany od początku do końca, a także są komentarze. Oczywiście jeśli masz znajomych, którzy gdzieś sprzedają, czy też mogą zainteresować się tym materiałem wideo również, możesz udostępnić im ten film. Będę oczywiście bardzo, bardzo wdzięczny. A tak jak mówiłem, w tym materiale to wszystko. Trzymaj się cieplutko, no i cześć!